Często w audycjach tego typu, jak ja prowadzę, w audycjach, w których mówi się o tak zwanym rozwoju duchowym, o duchowości ogólnie mówiąc, często podejmuje się takie tematy jak prawda. I na pewno Wam też jest znane takie powiedzenie, że prawda Was wyzwoli. Tylko czym jest ta prawda? Jak rozumieć w ogóle to pojęcie? Bo zauważyłem, że ono często jest mylnie pojmowane i później jest jakby też kopiowana nieprawdziwa wersja informacji właśnie na tego typu kanałach, audycjach, gdzie istoty według swojego stanu świadomości często wprowadzają w błąd swoich słuchaczy, bo nie rozumieją pewnych podstawowych pojęć, które mówią o nas samych. I tym jest właśnie prawda. Bo prawda to nie tylko definicja tego, kim jesteśmy, po co tu jesteśmy i dlaczego, ale prawda to przede wszystkim doświadczenie. Jesteśmy tutaj na planie fizycznym po to, aby doświadczać, ale w takim sensie, ja to rozumiem, że to doświadczenie ma nas zbliżyć do prawdy, prawdy o samym sobie. A tą prawdą jest przypomnienie sobie, kim my jesteśmy w rzeczywistości.
Czyli ten rozwój duchowy, o którym wcześniej wspomniałem, o tym pojęciu, jest niczym innym jak przypomnieniem sobie, bo dusza w swej istocie nie jest niedorozwinięta i nie musi się rozwijać. Ona jest tylko zabrudzona. My jesteśmy tą duszą, my jesteśmy tą świadomością i dlatego doświadczamy, bo te doświadczenia tu na planie ziemskim, fizyczności, w materii, tak naprawdę do niczego nam nie są potrzebne, jedynie do tego, aby pod wpływem różnych impulsów, emocji, uczuć, myśli zacząć zadawać sobie pytania o sens życia. Co jest życiem w ogóle? Więc prawda jest poznaniem jej, czyli doświadczenie i przypomnienie sobie tego, kim jesteśmy, a nie tylko informacją i teorią. Więc ja tutaj na tej audycji zatytułowanej Nina tego w szkole ci nie powiedzą, właśnie dzielę się tą prawdą, którą odkryłem jakiś czas temu i ją zgłębiam cały czas, pogłębiam i zapragnąłem w pewnym momencie się podzielić tymi informacjami, przede wszystkim z moją córką, dlatego napisałem książkę Nina tego w szkole ci nie powiedzą. I tutaj na tych poczytankach czytam fragmenty jej i snuję właśnie swoje dygresje na ten temat, aby tym, którzy wchodzą w ten tak zwany światek ezoteryczny, duchowy, okołorozwojowy, nie musieli popełniać tych błędów i nie... Wiadomo, że właśnie najlepiej to człowiek niby uczy się na błędach, ale jeżeli już ktoś coś zrozumiał, to warto się tą wiedzą dzielić i też jakby namawiam Was do tego, aby dzielić się tą prawdą ostateczną, a prawdą ostateczną jesteśmy my sami. Czyli informacja ta ma nas sprowadzić do życia wiecznego, bo jak wiemy, tutaj inkarnując się, umieramy i rodzimy się. Wpadliśmy w taki kołowrotek i teraz musimy wyskoczyć z powrotem z tego kołowrotka i wrócić do oryginalnego domu, jakim jest tak zwane przysłowiowe niebo, czyli stany świadomości czystej miłości.
Także witam fanów właśnie tych poszukujących prawdy, fanów tej czystej miłości, którą jesteśmy, tego wiecznego życia. A wieczne życie to jest miłość w akcji. No i dlatego jesteśmy teraz w akcji słuchania, a ja nadawania. Dzisiaj fajny temat zatytułowany Słodki Egolizak. Kiedy pojawia się w nas rozpoznanie, że ukrytą prawdę należy odkurzyć, instynktownie otwieramy się na współpracę z duszą, a co za tym idzie, z nieskończonym duchem, czyli tak naprawdę z samym sobą, bo ta dusza to my, świadomość i duch. Pojawia się poczucie koherencji i odczuwanie jedności z całością wielopoziomowej struktury przestrzeni, której doświadczamy. Dusza zaczyna robić porządki w naszej przestrzeni, tworzy miejsce na prawdziwą wiedzę. To, o czym mówię, że mnóstwo ludzi, aniołów, takich jak my <laughs> oczywiście, jest tak zabrudzona, że generuje nieprawdziwą prawdę. I przez to często jesteśmy zakłopotani i słuchamy innych istot i w sumie nie wiemy, o co chodzi. Mam nadzieję, że tutaj właśnie na poczytankach ja ukierunkowuję Was do tego, aby poznać tą prawdę sobie, o samym sobie. Dusza zaczyna robić porządki w naszej przestrzeni, tworzy miejsce na prawdziwą wiedzę. Dostarcza nam informacje stopniowo, adekwatnie do poziomu rozwoju naszej świadomości. Czyli tutaj mówię o tym rozwoju świadomości. No nie ma tego rozwoju, tylko jest właśnie rozwój dotyczy tak naprawdę naszego ciała fizycznego na przykład. No ono się rozwija. Rodzi się, rośnie, no i z czasem niszczy i umiera. I to jest rozwój, a dusza, świadomość, ona się nie musi rozwijać, ona tylko pragnie się odkurzyć, to co tutaj mówiłem. W swym rdzeniu chce ponownie wrócić do tej czystości.
Wiedza jest nam ponownie selekcjonowana, tak jak w szkole podstawowej. Najpierw jest dodawanie i odejmowanie, a dopiero potem tabliczka mnożenia. No tutaj tak posłużyłem się słowami niejako ojca Pio, który właśnie Wiesławowi Matuchowi w ten sposób tłumaczy ten rozwój duchowy. Stopniowo wszystko w zależności od poszerzania naszej świadomości, czyli pola widzenia, czucia. Przede wszystkim chodzi o odczuwanie, a nie reagowanie na to, co widzimy i to, co postrzegamy naszymi zmysłami, tylko rodzi się w nas taki zmysł duchowy wewnętrzny, to znaczy on jest niejako pobudzany na nowo do życia i my wtedy tak zwanym trzecim okiem odczuwamy dokładnie, co jest prawdą, a co nie i co rezonuje z nami i co nam służy, a co nie, i wtedy mamy umiejętność tego wyboru, co jest dobre, a co złe. Dzięki porozumieniu z moją duszą, czyli tak naprawdę z samym sobą, powoli zacząłem otrzymywać odpowiedzi na nurtujące mnie od dawna pytania. Pojawiło się zrozumienie, pokój, wyciszenie umysłu, a w pewnym momencie zacząłem odczuwać stany błogości. Pierwszym symptomem zmian, jakie zaczęły we mnie zachodzić, było odczucie, że przestałem rezonować z informacjami przekazywanymi w mediach głównego nurtu. Szczególnej awersji nabrałem do polityki, z którą zawsze miałem na bakier. No tak, kiedy ja się rodziłem w czasach PRL-u, były tylko dwa kanały telewizyjne i tak naprawdę jest to taki nieodłączny element, był to nieodłączny element, bo od wielu lat nie mam telewizora i nie słucham tego, co tam się dzieje. Ale nie jestem odlepiony od realii i rzeczywistości, bo na co dzień przebywam z ludźmi i to mi wystarczy. Oni jakby są przekaźnikami tej informacji, tego, co jest nadawane w odbiornikach radiowych i telewizyjnych, więc na bieżąco jestem <laughs> z informacjami tego, co się dzieje w tej przestrzeni. Rozgrywki rządowe nigdy mnie nie interesowały. Podświadomie wyczuwałem, że coś w tym jest nie tak. Pewnie, Nino, zauważyłaś, że nigdy w naszym domu nie było odbiornika telewizyjnego. No tak, ja się urodziłem z odbiornikiem telewizyjnym.
I jakby to był, tak jak mówiłem, element taki nieodzowny naszego życia, bo zawsze był telewizor włączony od rana i zawsze było to programowanie telewizyjne. Chociaż kiedyś te kanały były troszeczkę jakby takie bardziej wiarygodne. I te tematy i informacje były jakby, przynajmniej tak mi się wydaje, że tak powiem, prawdziwe. Pewnie, Nino, zauważyłaś, że nigdy w naszym domu nie było odbiornika telewizyjnego. Już dużo wcześniej, zanim pojawiłaś się wśród nas na Ziemi, intuicyjnie wyczułem, że informacja płynąca z TV jest dezinformacją podbudowaną gniewem, złością i nienawiścią. Radio i prasa, a w szczególności telewizja w swojej niewiarygodności, obłudzie i farsie, którymi epatuje, zmusiły mnie do zejścia do podziemia, do alternatywnych kanałów internetowych, w których usłyszałem język nie z tego świata, język oryginalnej tonacji z wymiarów niebiańskich. Mam tu na myśli to, że natrafiłem w pewnym momencie swojego życia na właśnie jakieś takie alternatywne programy, kanały, które mówiły właśnie o świadomości, o tak zwanym tym rozwoju duchowym. A tutaj wracając do telewizji, no to dzisiaj telewizja przynajmniej i radio wzbudzają właśnie niskie wibracje, czyli zauważcie, że wszystkie informacje tak naprawdę w większości, jak i procentowo, że te informacje to są negatywne tak zwane. Czyli mają wzbudzić w nas strach, lęk, obawę. Czyli programują nasze ciało, nasze wibracje, bo wszystko jest energią, falą i my jesteśmy częstotliwością tak naprawdę, na której zapisana jest informacja niejako. Ona jest zaniżana przez właśnie tego typu informacje. Jeżeli się boimy, to przestajemy jakby... Strach blokuje ogólnie i my przestajemy interesować się sobą, tylko zaczynamy interesować się tym, co nas otacza i chcemy zrobić wszystko, aby dotrzeć do źródła tego lęku i jednocześnie robimy wszystko, aby zabezpieczyć się przed jakimś niebezpieczeństwem. Więc telewizja, radio i te programy, one jakby hipnotyzują nas w tym stanie niepewności i my blokujemy się na samego siebie. Nie zastanawiamy się nad sobą, tylko zastanawiamy się nad tym, co nam właśnie te informacje wizualizują, te obrazy. I skupiamy się tylko na tym. Zamiast zająć się własnym życiem, to my interesujemy się czymś. I nie jesteśmy sobą, tylko jesteśmy tą właśnie informacją, która nie jest nasza.